Wojtek chyba jest w szoku. <laughs> Nie wie, co się dzieje. Dzisiaj obchodzimy wyjątkowe święto, ponieważ jest Światowy Dzień Krokodyla. Postanowiliśmy, że Wojtek dostanie dzisiaj coś zupełnie innego niż zawsze. Dostanie jabłuszko. Zobaczymy, czy się na nie skusi, bo kiedyś była próba z bananem. No, pudło. Wojtek, leżysz na nim. Nie udało się, więc dzisiaj jest ten ostatni raz, w którym podamy mu owoc, bo jeżeli nie będzie chciał tego jabłka zjeść, no to już sobie z takimi pokarmami odpuścimy. Wojtuś, chcesz jabłuszko? Zobacz, jakie ładne, słodziutkie. Jest i Wojtek, jest i jabłko. E, I teraz będzie próba takiego delikatnego potrulania jabłka w kierunku Wojtka. Uwaga. Wojtek, to twoje smaki, czy nie? O kurde, je jabłko. Ale czy zaraz może je wypluje? Ale proszę cię, Wojtuś, jak chcesz je wypluć, to wypluj je tutaj, nie do wody. Nie rób mi tego. Wojtek chyba jest w szoku. <laughs> Nie wie, co się dzieje. Nie ma futra, nie ma piórek, jest skórka i co teraz? Och no. O nie. Wojtek teraz chyba swoimi kubkami smakowymi stwierdza, co ma w paszczy i czy ten pokarm jest jadalny. Wzrok Wojtusia mówi jedno, czy mnie pogrzało. Co żeś ty mi dał, chłopie? O, chyba nie smakowało mu jabłuszko.